Ostatnio u mnie na kanale pojawiły się filmy, w których analizuję duże, znane firmy. Mars, Harley Davidson, Geico i inne. Rozbijam na czynniki pierwsze to, co robią dobrze, a co źle, bo niektóre z nich giganci sprzed kilku lat dzisiaj stoją na skraju bankructwa, a inne cały czas rosną. Dlaczego tak się dzieje? Cóż, powodów jest wiele, ale absolutną podstawą jest cykl życia przedsiębiorstwa, o którym dzisiaj Ci opowiem. Rafał Szrajnert, zapraszam. Linki do partnerów znajdują się w opisie materiału. Jeśli chcesz być na bieżąco z nowymi filmami, to zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek. Cykl życia przedsiębiorstwa, często tożsamy z cyklem życia produktu, to absolutny must be, jeśli chcesz zrozumieć od podstaw, dlaczego jedni się rozwijają, a inni bankrutują. Pierwsze, co nasuwa się na myśl przy słowach cykl życia, to prawdopodobnie nauki przyrodnicze, ale owe cykle, pamiętaj, są wszędzie. Wiem, że ten diagram może wyglądać na początku na skomplikowany, nie przejmuj się. W ciągu najbliższych 2 minut zrozumiesz go w całości. Etapy są takie same dla wszystkich branż, ale każda branża doświadczy tych etapów inaczej. Dla niektórych na przykład będą one trwać dłużej, a dla innych przejdą szybko. Nawet w tej samej branży różne firmy mogą znajdować się na tych różnych etapach cyklu życia i na plan strategiczny firmy prawdopodobnie będzie miał również duży wpływ etap, na którym firma się znajduje. Niektóre firmy, czy nawet branże, znajdują nowe zastosowania do używania produktów, co wydłuża po prostu ich cykl życia. Poszczególne etapy w tym cyklu życia to, omówmy, wprowadzenie, wzrost, dojrzałość i spadek. Na samym początku sprzedaż zwykle rozpoczyna się powoli w tej fazie wstępnej, a następnie gwałtownie eksploduje w fazie wzrostu. I po osiągnięciu poziomu dojrzałości sprzedaż zaczyna się stopniowo zmniejszać. Z drugiej strony zyski generalnie rosną w tym całym cyklu życia, ponieważ firmy w branży korzystają z wiedzy specjalistycznej i używają tak zwanych korzyści skali i zakresu, żeby z czasem obniżyć koszty jednostkowe. Więc zacznijmy od początku. Etap wprowadzenia. Na tym początkowym etapie cyklu życia przemysł jest w powijakach. Być może opracowano czy opatentowano już jakąś nową, super unikalną ofertę produktów, tworząc jakiś nowy pomysł na zarobek. Niektórzy analitycy dodają tutaj nawet stadium embrionalne przed samym wprowadzeniem, co można po prostu odnieść do pewnego rodzaju innowacji. I na etapie wprowadzenia firma może być sama w branży, może być pionierem. Może to być na przykład małe przedsiębiorstwo albo większa korporacja, która wykorzystała po prostu fundusze z różnych trustów czy z różnych innych opcji finansowania Plus dodali do tego wiedzę specjalistyczną i stworzyli coś nowego. I na tym etapie firma stosuje taką ukierunkowaną strategię, żeby podkreślać swoją wyjątkowość produktu albo usługi dla niewielkiej grupy klientów. I tych klientów zwykle określa się jako wczesnych użytkowników czy innowatorów. No a taktyki marketingowe na tym konkretnym etapie mają po prostu na celu wyjaśnić znaczenie produktu, jego zastosowania, a tym samym zwiększyć świadomość na temat produktu i branży. I firmy tutaj tworzą swoją niszę i starają się dominować w branży właśnie na tym wczesnym etapie. Ponieważ tworzenie w ogóle nowej oferty dla produktu, opracowanie, testowanie prototypów i wprowadzenie na rynek kosztuje dosyć sporo, to na tym etapie zyski firmy czy w ogóle w całej branży są ujemne. I wszelkie generowane zyski są najczęściej po prostu ponownie inwestowane w spółkę, żeby umocnić jej pozycję i żeby pomóc w finansowaniu dalszego rozwoju. No i wprowadzenie oczywiście wymaga znacznych nakładów pieniężnych, a zapotrzebowanie rynku wzrasta aż do momentu wprowadzenia, ponieważ krzywa cyklu życia rośnie w coraz szybszym tempie. I mówi się tutaj, że branża wkracza po prostu wtedy w drugą fazę, czyli fazę wzrostu. No i tutaj podobnie jak ten etap wprowadzający, na etapie wzrostu mamy również wymóg znacznej ilości kapitału. I marketingowcy odróżniają tutaj ofertę firmy od konkurentów w branży. Zatem etap wzrostu wymaga funduszy na rozpoczęcie w ogóle nowej kampanii marketingowej, a także środków na dalsze jakieś inwestycje w nieruchomości, w zakłady, w wyposażenie. I to wszystko robi się po to, żeby ułatwić nam zaspokojenie potrzeb rynku. Jednak na tym etapie, pamiętaj, przemysł doświadcza większej takiej standaryzacji produktów, co może po prostu sprzyjać dalej korzyściom skali i może ułatwiać zwiększenie wydajności produkcji. I tutaj bardzo potrzebne są fundusze na B plus R, czyli badania i rozwój, żeby wprowadzać zmiany w produkcie czy usługach, które lepiej mogą odzwierciedlać potrzeby i sugestie klientów. Na tym etapie, jeśli firma odniesie sukces na rynku, to rosnący popyt spowoduje wzrost sprzedaży. No i oczywiście marketingowcy często określają produkty na etapie wzrostu jako tak zwane gwiazdy. Jest to pojęcie z macierzy BCG. Zapraszam do innego filmu, żebyś to sobie obejrzał. I te produkty mają wysoki wzrost i wysoki udział w rynku. I tutaj kluczową taką kwestią jest rywalizacja. Ponieważ produkt jest akceptowany w całej branży, to coraz więcej nowych konkurentów dołącza właśnie do tej branży. I sam czas trwania etapu wzrostu, podobnie jak wszystkich innych etapów, zależy od konkretnej branży albo jakiejś linii produktów. No i niektóre przedmioty, na przykład modna odzież, mogą doświadczyć bardzo krótkiego tego etapu wzrostu i niemal natychmiast mogą przejść do kolejnych etapów, czyli dojrzałości i spadku. Modna zabawka dla dzieci w danym sezonie świątecznym może na przykład już nie istnieć za rok albo spaść na najniższe półki. No i w tej sytuacji jest omawiany przeze mnie wcześniej na jednym z filmów Harley Davidson. Jeśli chcesz się dowiedzieć więcej, to koniecznie obejrzyj właśnie tamten film, ale mianowicie o co chodzi. Otóż Harley Davidson nie zapewnił tak zwanej zastępczości pokoleń, czyli obecni użytkownicy, ci buntownicy z lat 70. i 80. są już starzy, a młode osoby po prostu wybierają inny typ motocykli, szybkie, zwinne Hondy czy Suzuki i mimo silnej marki Harley Davidson od ponad dekady działa bardzo słabo. I pamiętaj, ponieważ wiele nowych produktów kończy się niepowodzeniem, to etap wzrostu może być krótki albo na przykład może nie istnieć w przypadku niektórych produktów czy usług. Niestety tak może być. Jednak w przypadku innych produktów etap wzrostu może być dłuższy ze względu na częste aktualizacje i ulepszenia produktów, które zapobiegają temu dojściu do dojrzałości. No i dzisiejszy przemysł komputerowy jest przykładem takiej branży o długim okresie wzrostu dzięki ulepszeniom sprzętu, usług, produktów, no i dodatkowych funkcji. I kolejny etap, który musimy omówić, to dojrzałość, bo gdy przemysł zbliża się już do dojrzałości, to krzywa cyklu życia przemysłu staje się coraz bardziej płaska, co wskazuje po prostu na spowolnienie wzrostu. Niektórzy eksperci określają tutaj pewien dodatkowy etap, tak zwaną ekspansję. Ona znajduje się pomiędzy dojrzałością a wzrostem, ale firmy mogą wtedy konkurować jakością, żeby na przykład oddzielić swój produkt od innych tańszych ofert, bądź z drugiej strony odwrotnie, czyli firma może wypróbować strategię tanich czy po prostu niskich cen w celu zwiększenia wolumenu sprzedaży i dalszego czerpania zysków z obrotu zapasami, czyli albo robimy dobrze drogo, albo tanio, a za to masowo. I czwarta faza to upadek. Niestety odbywa się prawie w każdej branży, bo jeśli na przykład innowacje produktowe nie dotrzymały kroku innym konkurencyjnym produktom albo usługom, albo na przykład jeśli nowe innowacje czy zmiany technologiczne spowodowały, że przemysł stał się przestarzały, jak na przykład kasety VHS na rzecz płyt CD, no to sprzedaż cierpi, a cykl życia spada. No i często towarzyszy temu kolejny większy wstrząs w całej branży, ponieważ konkurenci, którzy nie odeszli jeszcze w fazie dojrzałości, w tym właśnie momencie opuszczają branżę i po prostu udają się na inne rynki z nowymi produktami. I na tym etapie również będzie sporo fuzji, będą konsolidacje, one będą po prostu normą. Firmy będą próbować różnych strategii, żeby nadal być konkurencyjnym albo żeby rozwijać się poprzez jakieś przejęcia czy dywersyfikację. I takie kluczowe pytanie. Jak przedłużyć w ogóle cykl życia przedsiębiorstwa? Otóż efektywność zarządzania może nam pomóc w przedłużeniu etapu dojrzałości cyklu. Takie ulepszenia produkcji jak Just in Time czy Lean Manufacturing mogą przynieść na przykład dodatkowe zyski. Dodatkowo technologia, automatyzacja i łączenie dostawców z klientami w ścisłym łańcuchu dostaw to też Inne metody poprawy wydajności. A nowe zastosowania produktu tak samo mogą w tym momencie ożywiać starą markę, bo promowanie nowych zastosowań dla starych marek może zwiększyć sprzedaż poprzez zwiększenie częstotliwości użytkowania. Na przykład w niektórych przypadkach ta strategia jest tańsza niż próba konwersji nowych użytkowników na rynku, który jest w etapie dojrzałości. No i poza tym, żeby przedłużać fazę wzrostu, a także zyski w branży, to firmy, które zbliżają się do terminu zapadalności, mogą dążyć do przykładowo dalszej ekspansji na inne kraje i nowe rynki. No i żeby skutecznie wykorzystywać cykl życia przedsiębiorstwa jako to narzędzie planowania strategicznego, to oczywiście powinieneś na początku dowiedzieć się i rozpoznać fazę, w której Ty jesteś albo Twoja firma jest i dopiero odpowiednio się do niej dostosowywać. A na dzisiaj to już koniec. Dzięki za oglądanie i zapraszam oczywiście do subskrybowania, lajkowania i udostępniania tego filmu dalej. W tym momencie na ekranie powinny Ci się pojawić inne moje produkcje, które mogą być dla Ciebie ciekawe, więc zapraszam do oglądania i życzę wszystkiego dobrego. Rafał Szrajnert.